O Boże, ile my mamy?
Słuchajcie, robimy to eksperyment, pierwszy rok.
Mhm.
Robiliśmy różne eksperymenty w swoim życiu już z Iwonką, ale ten robimy pierwszy raz. I myślimy, że wyjdzie nam słowiańska perfuma.
<laughs> Kochana jesteś.
Jeżeli ona wyjdzie taka piękna, jak czytałyśmy o niej, to będzie niesamowita rzecz dla kobiet i mężczyzn, żeby mogli korzystać też z dóbr przyrody przez cały rok.
No tak, ale lilak jest też, mówiłaś, Haneczko, przeciwzapalny, prawda? Więc no, kochani, perfuma będzie na wysokim poziomie.
A przede wszystkim dajemy tu miłość, serce, pokój, z błogosławieństwem,
Tak, tak, tak. Radość.
z radością. Zobaczcie, jak jest cudownie. On jest po prostu magiczny.
Tak,
Będziemy Wam robić każde zlewanie, każde dokładanie nowego lilaka. Będziemy mówić, w którym momencie zaczął się zapach,
tak,
a później będziemy mówić, jak długo się utrzymuje.
tak. <laughs>
To jest bardzo ważne przy perfumach. Nie tylko zapach, ale też jak długo się utrzymuje zapach.
Mhm. Cudownie.
Kochani, wszystkie robaczki uciekły nam. Myśmy już wcześniej to wykładały, żeby one uciekły. Po prostu to jest magia. Przybliż Iwon
Tak. Zobaczcie, wspaniali. Mm. My się czujemy już jak w krainie
perfumy.
perfumy France. <laughs> Właśnie się tutaj radujemy z naczelną, tak.
Śmiejemy,
<laughs> Jest cudownie.
że są różnego rodzaju perfumy, ale słowiańskiej perfumy jeszcze nie ma.
Tak. Dokładnie, nikt nie wymyślił. Więc tylko cicho, nic tam nie gadajcie, <laughs> bo my tutaj mamy swój plan. <laughs> No. Kto wypapla, to będziemy wiedzieć, prawda, naczelno?
Tak?
No. <laughs>
Pamiętajcie, nie słowa są ważne, czyny.
Tak. <laughs> Cudownie.
Polecamy brać udział razem z nami. Nie musicie robić takich ilości. My z Iwonką zawsze robimy takie ilości, zawsze się dzielimy z tymi z potrzebującymi oraz z chętnymi, którzy chcą z nami testować różne rzeczy.
Tak. Tak. Wszystko się zgadza.
Polecam nawet jedną gałązkę czy dwie wziąć, zalać oliwą, tylko żeby nie miała zapachu, tak jak rzepakowa, która nie ma intensywnego zapachu, żeby nie przytłoczył zapach Tych cudownych lilaków.
Tak. No właśnie.
I będziemy się wymieniać spostrzeżeniami
Tak, a odrobinka spirytusu, teraz mi się właśnie też przypomniało, jak tam grzebałam kiedyś w maceratach, że ona też pozwala na wydobycie bardziej, prawda?
zapachu.
Tych, tak, zapachu tych właśnie olejków. Także wspólnymi siłami zawsze jest fajniej, łatwiej, prościej. No.
Naszą nauczycielką w ziołach jest nieżyjąca już, ale przepiękna istota Stefania Korżawska.
Korżawska. Tak.
Ma cudowne filmiki, poszukajcie.
Nasza kochana.
Opowiada o wszystkich ziołach bardzo prosto, ale bardzo mocno, na co można stosować, do czego można stosować, kiedy można stosować.
Tak.
Dlatego nie będziemy się powtarzać, to sobie znajdziecie, a my pokazujemy Wam samo piękno.
Tak. Ja bardzo serdecznie chciałabym podziękować z tego miejsca za to, że Naczelna dzisiaj jest w moim programie. Zresztą uwielbiam spędzać czas z Naczelną, bo to jest cudowna istota. No, a jeszcze w towarzystwie jakby naszych ulubionych wspólnych zajęć to już w ogóle jest przepięknie. Dzisiaj gościem naszym jest Naczelna Lilak, tak?
Tak, lilak
Hanulko? Tak.
na pierwszym planie.
Tak, tak, tak. Także jest.
Na drugim planie narcyzy piękne.
Tak, one mają po metr prawie, słuchajcie.
Stary kwiat, stary polski kwiat, może nie tyle polski, stary słowiański kwiat, który rośnie od dawna na naszej słowiańskiej ziemi.
Tak. Tak.
Jest też cudowny chaber.
Górski, też znaleziony, kochani, w tamtym miejscu.
Cudowny chaber górski. Wyobraźcie sobie, że chaber górski zawitał na wybrzeże do miasta Kodan.
Tak. <laughs> Pokażę go jeszcze raz z bliska. Tuk, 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 tuk. O, taki piękny jest.
Zapraszamy Was za tydzień
Tak.
do zobaczenia, co się dalej będzie z tym działo.
Dokładnie.
Myślę, że nutkę ciekawości w Was
Mhm.
obudziłyśmy.
Też tak może być. Wiadomo, o co chodzi. Mhm.
Byście się zarazili tą pasją zbierania ziół, pasją kochania ziół, miłości do ziół. Chcemy Was wszystkich zarazić.
Tak, tutaj już jest właśnie nasz macerat.
Pamiętajcie, im więcej mieszacie w ziołach, kwiatach, własnymi rączkami, zostawiacie swój aminokwas. A co się dzieje? Jak mówi Mateusz, co się dzieje wtedy? Wtedy się dzieje, że w pierwszej kolejności jest to zrobione tylko dla nas, z myślą o nas. Bo tak działają zioła i kwiaty. Ten, który przy nich pracuje, ten, który o nie dba, ten, który przyrządza, ten w pierwszej kolejności dał swój aminokwas i zioła przystosowują się.
Cudownie. Dziękuję. Magia, kochani.
Życzymy Wam cudownych zbiorów.
Tak.
Iwonko,
Tak, oczywiście. My jutro mamy w planie też małą wyprawę, więc myślę, że zrobimy jakąś recenzję i w miarę możliwości będziemy się z Wami dzielić naszą przestrzenią ziółkową, którą kochamy.
jak się spóźnimy na obrzędy, to zrobicie obrzędy sami, a po prostu my się zagubiłyśmy w ziołach.
Tak. <laughs> Sami. <laughs> W akcji. Akcja zioła. <laughs> Do zobaczenia, kochani. Ściskamy i wysyłamy Wam dużo miłości. <laughs> Papa.